Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Możesz wiedzieć więcej. Ja nazywam się Karolina Wrońska, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć trochę więcej na temat nieruchomości. Skąd taki pomysł na takie zagadnienie? Pomysł stąd, ponieważ bardzo często słyszymy narzekania od Was, że nie akceptujemy wielu nieruchomości, że nie podobają nam się nieruchomości, że dajemy decyzje odmowne. Po tym dzisiejszym filmiku jestem przekonana, że będziecie zdecydowanie bardziej rozumieć, co my chcemy, co niekoniecznie, bo nie tylko opowiem Wam jakby tak globalnie o nieruchomościach, bo pewnie większość z Was już dużo na ten temat wie, ale również pokażę Wam przykłady nieruchomości, które do nas wysyłacie i sami będziecie pewnie w stanie ocenić, czy te nieruchomości w takim stanie wiedzy, jaki od Was dostajemy, są realne do wyceny i są realne do zabezpieczenia się na nich. Żeby przypomnieć pokrótce, jakie w ogóle nieruchomości akceptujemy, to mamy tutaj cztery grupy i to jest jakby niezmienna sprawa. W pierwszej kolejności mówimy o nieruchomościach komercyjnych, czyli wszelkiego rodzaju inwestycje w budowie, inwestycje deweloperskie, wszelkiego rodzaju nieruchomości, gdzie jest biznes, czyli biurowce, kamienice, salony samochodowe, stacje diagnostyczne, warsztaty, to wszystko to, co jak najbardziej jesteśmy w stanie zaakceptować. Drugą grupą są nieruchomości mieszkalne, czyli tutaj mówimy domy, mieszkania, apartamenty, jak najbardziej tak. Grupa trzecia to jest nieruchomości przemysłowe. No i tutaj sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Skomplikowana o tyle, że to są nieruchomości specyficzne i każdorazowo ta wycena, ona jest dość skomplikowana i ona może być różna. Niemniej hale, magazyny, takie przestrzenie produkcyjne, przemysłowe jak najbardziej są w naszym zasięgu. No i rzecz czwarta, czyli grunty niezabudowane. To coś, co mało kto chce na rynku i mało kto je akceptuje, więc grunty budowlane, inwestycyjne, przemysłowe jak najbardziej tak. Ja zawsze się śmieję, że gdybym miała jednym słowem podsumować, jakie nieruchomości chcemy, to chcemy nieruchomości płynne, czyli nieruchomości, które w razie W można stosunkowo łatwo i szybko sprzedać. Jakie to są nieruchomości płynne, o tym już Wam powiedziałam. Natomiast jest gro nieruchomości, których absolutnie nie zaakceptujemy. I są to nieruchomości rolne, czyli nie tylko grunt rolny, ale również gospodarstwa rolne, zamki, pałace, dwory, forty, elektrownie wiatrowe, fotowoltaiki, które bardzo często się ostatnio pojawiają, piaskownie, żwirownie, gruntownie, kopalnie, tartaki, wiatraki, takich rzeczy absolutnie nie. Są to nieruchomości specyficzne, bardzo trudno zbywalne, wobec tego tego typu nieruchomości nie chcemy. No dobrze, natomiast to, że chcemy nieruchomości mieszkalne i nieruchomości komercyjne, nie oznacza, że każdą taką nieruchomość zaakceptujemy. Dlaczego?
A no te powody właśnie chcę Wam teraz pokazać. Pokażę Wam najpierw pierwszy przykład nieruchomości komercyjnej, która według klienta jest warta ponad dwa miliony. W pierwszym mailu od pośrednika otrzymałam takie oto zdjęcia. Trzy. Czy jesteśmy w stanie oszacować wartość nieruchomości choćby przybliżoną? Absolutnie nie. Nic tutaj nie widzimy. Widzimy zdjęcia drzew i pola tak naprawdę i kawałek budynku, który totalnie nic nam nie wnosi. To nie jest, to, to nie są zdjęcia, na podstawie których jesteśmy w stanie oszacować wartość nieruchomości. Po moich prośbach pośrednik uzyskał od klienta uzupełnienia, które wyglądały mniej więcej tak. Co okazuje się? To nie tylko nieruchomość komercyjna, zresztą w stanie mocno rozkładającym się, ale również jakaś tam nieruchomość, jak widzicie, mieszkalna, która niestety również nadaje się do rozbiórki. Więc no jakby to, że klient mówi, że ma nieruchomość komercyjną, nie zawsze to oznacza i to jest właśnie jeden z tych przykładów. Tego typu nieruchomości nadające się do rozbiórki absolutnie nie mogą stanowić przedmiotu naszego zabezpieczenia. Przejdźmy zatem do nieruchomości mieszkalnych. Czy wszystkie je akceptujemy? No oczywiście, że nie. Spójrzcie. To są zdjęcia, które otrzymaliśmy od klienta do wyceny nieruchomości. Abstrahuję od tego, jakby jaka jest łazienka i jaki jest jej stan techniczny. Natomiast spójrzcie, jakie zdjęcia dostajemy. Zdjęcia, gdzie jakby gościem głównym jest zasłona i obraz, a na drugim zdjęciu gościem głównym jest sprzęt sportowy. Czy to ma jakąkolwiek, jakikolwiek wpływ na wartość nieruchomości? Oczywiście, że nie. Nic zupełnie tego typu zdjęcia nam nie mówią. Więc jeżeli dostajecie od klienta zdjęcie szczątkowe ściany, stolika czy krzesełka, to to nie jest zdjęcie, na podstawie którego jesteśmy w stanie oszacować wartość jego nieruchomości. Idźmy w inną nieruchomość, znowu komercja. Klient, według klienta posiada on nieruchomość biurowo-magazynową i otrzymujemy tego typu zdjęcia. U góry widzimy nieruchomość biurową, na dole widzimy nieruchomość magazynową. Stan techniczny bardzo zły, natomiast jakby widzicie zdjęcie z tą przyczepą i z drewnem, które znowu, no jakby dla nas, jako dla firmy pożyczkowej i funduszu pożyczkowego, który zabezpiecza się na nieruchomości i to ta nieruchomość jest kluczową wartością dla nas, no absolutnie nic nam nie wnosi. W związku z tym znowu kolejny raz zdjęcia, które zupełnie nie przedstawiają jakby stanu takiego faktycznego nieruchomości, a co więcej, stan techniczny to już widzimy po tych zdjęciach jest na tyle zły, że nie będziemy w stanie przyjąć tego przedmiotu jako zabezpieczenie. I kolejna komercja.
No, widzicie, no jakby tutaj mieliśmy klienta, który oczywiście chciał od nas środki na remont tego i jakby wszystko fajnie, tylko musimy pamiętać o tym, że my jako fundusz pożyczkowy wyceniamy nieruchomość na podstawie aktualnej wartości, nie wartości przyszłej, bo my nie mamy przekonania i żadnej pewności, że dając klientowi dwa, trzy, cztery miliony pod taką nieruchomość, on te pieniądze przeznaczy właśnie na remont. On może je przeznaczyć na zupełnie co innego, a my zostaniemy z taką rozwalającą się nieruchomością, która tak naprawdę nadaje się na dzień dzisiejszy do rozbiórki, a na pewno nie do szybkiej sprzedaży. Więc jakby my doskonale rozumiemy zasady flippingu, rozumiemy, że ktoś chce kupić nieruchomość, wyremontować i sprzedać z zyskiem, natomiast jeżeli kupuje nieruchomość w takim stanie technicznym, no to jakby to nie nadaje się zupełnie jako nieruchomość pod, pod nasze zabezpieczenie. Dwa kolejne domy, które dostaliśmy. To jest pierwszy z nich. No jakby widzimy, w jakim stanie jest ten dom, no i jakby każdy z Was może sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest nieruchomość, którą będzie można szybko i po cenie rynkowej upłynnić. W mojej ocenie nie. Tego typu nieruchomości niestety, ale nie będą u nas akceptowane. I analogicznie kolejna nieruchomość, którą tutaj widzicie. Tutaj mamy zdjęcia pokoju, zdjęcia pomieszczenia, nawet nie wiem do końca, co to jest. Natomiast stan techniczny jest fatalny. Generalny remont, grzyb na ścianach, no nie. Jeżeli klienci przysyłają Wam takie nieruchomości, z góry powinniście im powiedzieć, że bez innego przedmiotu zabezpieczenia pożyczka będzie niemożliwa. Co zatem jest kluczowe i o czym należy pamiętać? No więc pamiętać należy o tym, żeby pozyskując od klienta dokumenty, już na dzień dobry powiedzieć mu, czego Wy od niego oczekujecie. A oczekujemy tego, żeby zdjęcia były po pierwsze kolorowe. Ja wiem, że to trywialne, ale bardzo często dostajemy skan czarno-biały operatu, w którym nic nie widać. Żeby zdjęcia były aktualne, a nie sprzed siedmiu lat, kiedy to nieruchomość była w totalnie innym stanie. Żeby zdjęcia przedstawiały nieruchomość zarówno wewnątrz, ale i z zewnątrz. Nie mówię oczywiście o bloku mieszkalnym, bo on z zewnątrz nam średnio coś daje, natomiast dom, no to jest mocno kluczowe, jak on wygląda z zewnątrz, więc zdjęcia tutaj są niezbędne. No i zdjęcia, które pokazują nam każde pomieszczenie, nie tylko łazienkę, nie tylko pokój, nie tylko kuchnię, ale ogólny ogląd sytuacji, który dopiero po przedstawieniu całości pozwoli nam szybko wycenić nieruchomość. A wiemy o tym doskonale, że ta szybkość jest i dla nas, i dla Was, i dla Waszych klientów kluczowa. Więc jeżeli dostajemy tego typu wycinki, no to my nie, nie damy Wam szybko wyceny. Jeżeli dostajemy komplet, to wycenę i wstępną propozycję dla klienta dajemy Wam w kilka godzin. W związku z tym pilnujcie tego, dociskajcie, mówiąc kolokwialnie, klientów o to, żeby przedstawiali nam globalną, jakby globalny widok nieruchomości, a my ze swojej strony wtedy na pewno zagwarantujemy Wam to, że zrobimy Wam wycenę najszybciej na rynku i w kilka godzin przedstawimy Wam ofertę wstępną. Na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że zobrazowałam Wam trochę więcej, czego my nie chcemy, a co chcielibyśmy dostawać i jak przyspieszyć z procesowaniem wniosków Waszych klientów. Póki co pozostaje mi powiedzieć do zobaczenia w następnym filmiku.